Siemanko załoga, z tej strony ziomq i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z najlepszej serii Wiedźmina na YouTube. Serdeczne podziękowania za każdą waszą aktywność, subskrypcję, łapkę w górę, komentarz i naszych wszystkich nowych widzów. Zapraszamy bardzo serdecznie do dołączenia do naszej wiedźmińskiej rodzinki. Wystarczy nacisnąć jeden czerwony przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, pakiet V I P, elegancki prezent świąteczny, gdyż jeszcze sobie świętujemy, mając drugi dzień świąt. I oczywiście będę wam mega wdzięczny wspólnie z naszym pięknym Ragnarkiem, który aktualnie sobie mega słodko śpi na kanapie. Moi drodzy, nie ma co przedłużać. Kolejny ważny dzień wiedźmiński, ale dzisiaj musimy sobie porozmawiać o tym, czym jest rozżarzone serce. Moi drodzy, rozżarzone serce to ja mam, kiedy widzę moją piękną koleżankę um, i czekajcie, o, no. Kiedy widzę moją piękną koleżankę, która jest um, jeszcze piękniejsza niż na zdjęciach, a na nich już była piękna. Na zawsze. I słuchajcie, no ciężko to opisać słowami, y, ale nie, czekajcie, w sumie troszkę... Y, aha, bo to chodzi o ten miecz rozżarzone serce. Dobra, załoga, bo ja y, tematy troszeczkę. Y, Słuchajcie, dobra, krótko na temat. Mamy miecz rozżarzone serce, oczywiście, moi drodzy Wiedźmini, i udało mi się go zdobyć już właśnie praktycznie wczoraj, kiedy to właśnie wam mówiłem o moich podróżach do naszego słonecznego Przemyśla. Tak więc dostałem nasz nowy miecz i muszę wam przyznać po kolei od początku, jak to było. Bardzo łatwo udało mi się wykonać nasze zadanka. Nasze żywiołaki były na naszym terenie przemyskim, ale jest właśnie drobny mały problem, o którym właśnie wy również wspominaliście. Gdyż powiem wam jeszcze taką ciekawostkę, że wczorajszy odcinek, który się bardzo fajnie przyjął i dzięki właśnie, że wspominaliście również, że fajna fryzurka i tak dalej, na pewno będziemy z nią e, jeszcze nieraz tutaj produkować odcinki, bo bardzo fajnie czuję się w tamtej fryzurze, ale standardowo trzeba troszeczkę fryzurkę zmieniać. E, więc załoga. Sprawa wygląda tak, że jest faktycznie ten drobny bug, o, nawet się rymuje, e, który sprawia, że kiedy chcemy zawalczyć z naszym żywiołakiem lodu i nie chcemy korzystać z walki wręcz, wyrzucamy w niego dużo petard, to zadanie często nie jest zaliczane. I właśnie wczorajszy odcinek miałem y, pierwotnie kreować jako taki, że właśnie mam problem z tym zadankiem, ale po jakimś czasie się udało. Więc moja porada dzisiaj oczywiście, jak zawsze, bo piszecie, że dzięki moim poradom od początku gry gra się wam bardzo fajnie, za co jestem wam mega wdzięczny. I słuchaj tak, dzisiaj jeszcze sobie pewnie siedzicie na świętach i tak dalej, ale jutro pewnie się zacznie polowanie u większości z was już takie jeszcze poważniejsze, prawda? Bo tak właśnie tak przeglądałem sobie naszego wiedźmińskiego Discorda, na którego zapraszam bardzo serdecznie. Widziałem, że właśnie będziecie się szykować, więc załoga. Podstawa, przyszykujcie sobie dużo petard bimerytowych. E, oczywiście na naszym wiedźmińskim Discordzie dostaniecie paczuszki i tak dalej, będzie się można bardzo łatwo wymieniać. Zapraszam bardzo serdecznie, link jak zawsze w opisie. I tam dostajecie oczywiście nasze składniki. Róbcie sobie tych petard dużo i tak, to zadanko właśnie często nam się nie akceptuje, przez to, że jest tutaj troszeczkę właśnie taka sytuacja. Ale nie martwcie się, za drugim czy trzecim razem powinno być raczej git. Teraz, moi drodzy, przechodzimy sobie bezpośrednio do naszego miecza i muszę przyznać, że jest on bardzo fajny. Muszę przyznać, że jak na darmowy miecz, całkiem fajny bonus, skromny, ale jakiś tam damage też leci, oczywiście w tle cały czas już leczą nasze walki. I załoga, sam wygląd miecza jest przekozacki, bardzo jestem zadowolony z wyglądu zarówno mieczy, jak i właśnie zbrojek w naszym Wiedźminie. Bardzo mi podoba mi się pomysł z tym mieczem, nazwa, wszystko praktycznie jest tutaj przekozackie. No i cóż, myślę, że zadanko dosyć łatwe do wykonania, nasze tygodniowe, całe z tym, że właśnie te żywiołaki, żeby sobie znaleźć i popatrzcie sobie po prostu na mieście, nie musicie kupować od razu zwoju.
I właśnie jedyny problem to z tym właśnie, że mi też na przykład nie zaliczało zadanek ze śnieżkami, kiedy się rzucało zawodnika, później po czasie się to jakoś w miarę ogarnęło, ale miałem mega problem z tym na przykład, żeby też e, nie korzystać ze znaków, tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, z tym zadankiem. Więc co się baguje e, i się nie martwcie, najlepiej po prostu e, poszukać sobie jeszcze troszkę naszych zawodników i to będzie wszystko git. E, serwery już powinny w miarę lepiej działać. Mm, no i to już załoga. Kończę już powoli ten odcinek, gdyż nie ma co przedłużać. Bardzo e, udany tydzień, czekam już na nasze kolejne e, różne aktualizacje. No i cóż, kończy nam się ten cały miesiąc, który był zapowiedziany przez Spoko. E, dwudziestego drugiego był ostatni event właśnie nasz grudniowy, tutaj taki ten zapowiadany. Zobaczymy, co będzie właśnie dwudziestego dziewiątego. No i czekamy wszyscy na nasz nowy sezon. A ja załoga, kończąc jeszcze właśnie ten odcinek, e, gdyż mój tata właśnie wspomniał tutaj już na początku świąt, a nawet wspomniał to przed świętami, że e, jedziemy na kebaba na święta, więc nie ma co przedłużać, załoga, będziemy się powoli żegnać. Ja oczywiście zawsze na Wigilię jem pizzę też i hot dogi, no ale to porozmawiamy sobie kiedyś jeszcze na naszych odcinkach. Jak zawsze na Wigilii byłem praktycznie na stacji benzynowej, a jak byłem na przykład u siostry na świętach, to była Wigilia w K F C dwudziestego czwartego grudnia, więc no piękne życie, nie ma co narzekać, cieszmy się życiem, bo życie jest piękne. No i co, słyszymy się jutro załoga, gdyż czekają nas jeszcze niemałe zakupy w naszej wiedźmińskiej gierce. Dzięki za to, że jesteście, bo jesteście wielcy, za każdą miłą wiadomość i oczywiście zapraszamy wspólnie z naszym pięknym śpiącym Ragnarkiem do subskrypcji kanału, zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji oczywiście z dzwoneczkiem i czekam na każde wasze wiadomości, jak zawsze jest mi bardzo miło, kiedy widzimy taki fajny feedback. Dzięki za to, że jesteście, bo jesteście wielcy, łapkę w górę, no miłego jeszcze świętowania dzisiaj, a jutro oczywiście ruszamy na łowy. Dajcie znać jak tam i oczywiście życzę powodzenia. Siemanko.